Witam serdecznie. W tym odcinku chcę pokazać Wam, jak zrobić jedno z najbardziej pożądanych e, słów runicznych w grze. Wydaje mi się, że zaraz po Enigmie większość osób, e, która gra postaciami pod błyskawice, chce mieć nieskończoność, czyli tak zwane infinity. Jest to słowo runiczne głównie wykorzystywane przez najemnika w drugim akcie. A dlaczego jest takie dobre? Ponieważ e, obniża nam odporności przeciwników na błyskawice. Przede wszystkim. To słowo runiczne robimy sobie w broni drzewcowej, a nie włóczni. E, może to być C V. E, najbardziej popularne jest w eterycznym C V albo w eterycznym e, C A. Robimy w eterycznym, ponieważ zwiększa nam to dużo obrażenia, jakie nasz najemnik będzie zadawał. E, tutaj dla porównania wziąłem e, zwykłą C V. Mamy obrażenia siedemnaście do stu sześćdziesięciu pięciu, a w eterycznej dwadzieścia pięć do dwieście czterdzieści siedem. W C A mamy między czterdzieści dziewięć a dwieście dwadzieścia pięć. Dodatkowo, jak widzicie, tutaj jest mniejsza wymagana siła. W C A no, wymagana zręczność jest trochę większa. Pamiętajcie o tym również, że jeżeli znajdziemy eteryczne C V, to Lazurk wstawi nam cztery gniazda, ale to nie działa już w przypadku C A, czyli zagadkowego topora. Lazurk nam zrobi więcej niż cztery gniazda. Kolejność run jest niezwykle istotna, jest to Ber, Mal, Ber, Ist, czyli dwa bery. E, to ma swoją wartość, radzę się nie mylić. E, ja będę robił to Infinity w zagadkowym toporze. Także wstawiamy Ber, Mal, Ber, Ist. Tadam! Wyszła nam nieskończoność, zagadkowy topór. I zobaczmy, jak to się udało. Obrażenia do dziewięćset dwa.
Eee, najważniejszy atrybut po wyposażeniu zapewnia aurę przekonanie na poziomie dwunastym. Jest to zawsze poziom dwunasty i zmniejsza to nam odporności naszych przeciwników o osiemdziesiąt pięć procent i redukuje obronę o osiemdziesiąt trzy procent. Czyli jeżeli jakieś potwory mają niewrażliwość na błyskawice, a nasz najemnik posiada taką broń lub my posiadamy, możemy go spokojnie tymi błyskawicami mocno lać. E, jak chodzi o dalsze statystyki, to wylosowało nam się minus czterdzieści pięć do odporności wroga na błyskawice. E, jest to, e, niestety, ale w tym tutaj, e, zestawieniu, e, minimalna wartość. Mogliśmy wylosować do minus pięćdziesiąt pięć. No trudno. trzysta jeden procent do obrażeń, a jest od dwustu pięćdziesięciu pięciu do trzystu dwudziestu pięciu procent. No i tak wam powiem, tak to wyszło. Także mogło być trochę lepiej, mogło być też trochę gorzej, ale jest już Infinity, co znacznie mi pomoże w grze. Także jak filmik się podobał, daj suba, łapkę w górę, jest to ważne, e, ponieważ dzięki temu kanał się będzie rozwijał. Zachęcam też do obejrzenia filmiku Najemnik, drugi akt, poradnik, e, który w tym momencie powstaje. Może jak zobaczysz, ten film jest już gotowy. Także trzymajcie się, cześć!